Dobra, idziemy środkiem, czy jedziemy 1-2 i tam kątujemy się i wynosimy oponentów?
Ja bym pojechał tak.
Nie, to głupie chyba.
No i dawaj. Nie, ty jesteś głupi, jedziemy tak jak powiedział.
Nie, bo nie mam mapy testowanej. I... No dobra, to jedziemy.
A to nie musimy w pierwsze tempo wjeżdżać, nie?
Musimy.
Musimy?
Tak.
Nie, no nie musimy. Ogólnie mamy chyba z 95% win ratio takim plutonem.
No jedną bitwę przegraliśmy.
No, nuka.
Ciężko się przegrywa takie gry, już tak szczerze.
Nie, nawet na synchronizacji pionowej nie mam kapa. Muszę zresetować grę. Just come out and play.
A jakbyśmy pojechali po niego?
Pod zielone?
Let's play.
To jakieś zielone, tam nic nie będzie przecież.
Przecież oni z zielonego nie będą nas przebijać, Adam.
Jedziemy.
Chyba że będzie ta piątka ze
Wyżej
Tylko tutaj nie wiem, czy
stepów.
działo, wyżej działo, wyżej działo, wyżej działo.
od lewej nie dostajemy. Wjeżdżamy w proga?
Tak.
Okej.
O Dobra.
Oj. Najgorzej, najgorzej się wylosowało.
On mi da to raczej. Dobra, Jaga mi nie da. Mouse KD. Kończę może proga. Nie, bo się odbiłem.
Gratulacje. Dobra, zabijmy tego proga u góry i zawracajmy, zawracajmy,
Ja staję i strzelam do proga.
Nie, szczerze ja bym tak jechał, tak o.
no. No nie, no jak, po DV i pod
Od DV to trochę lipa,
No przecież
grille dwa.
ale proga możemy wynieść.
on nam za 200 da.
No dobra, dwa grille stary tam są jeszcze, to nas zdymają.
O, ja się dinkam od progów.
<laughs>
Ja też, lol.
Jaga nam zaraz na dupę wyjedzie, jak coś.
No to chodźcie ją. O, kleimy ją.
O, już.
No to kleimy ją.
Ojej.
Do tego KD, KD, KD.
Jakby co, ja zebrałem od Jagi.
Ona też zebrała DV, także na listę jest.
<laughs>
Znalazłem fosza, fosz nas nie przebije.
No, no. <laughs>
Ja potem pamiętam, jak na mnie wyjechały cztery takie fosze i mnie nie przebiły.
Cztery na ciebie takie wyjechały? Co ty gadasz?
No, Józek 7400 odbił wtedy.
Jezus Maria.
No się jest minus 2. Minus 3 ten
Minus 3.
Oj, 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 oj.
fosz jest.
Sorry, sorry, sorry. No traka go dam. Trak.
Dobra, dobra, nice.
Ale
O.
No, myślałem, żeby mu nie przedłużyć, ale nie wiedziałem, czy miał naprawkę, czy użył wcześniej, bo to Józek nie powiedział.
poczekaj.
A widziałeś, żeby do niego strzelał?
Tak.
Mouse KD.
To widać, że już ten wiek.
Tak jest. Ładnie to się śmiać z 29-latka, Józek?
Z czego? Zaraz masz 5 dych na karku. Dziadu.
38 mam.
No to ja nie wiem, czy już kopać ci ten?
O, kop to sobie, Magulo, bo FVKD.
Nie no, ten mouse to jakiś... O, Stinger minus 1.
Aha.
Minus 2. To się dingam.
Minus 3. Ja też się od niego odbiłem. What the fuck?
No.
What the hell?
Lewe.
Nie ma naprawki, nie ma naprawki.
Mouse pikuje.
Ten FV zaraz mi tutaj będzie chciał piknąć.
Ten EV, znaczy ten mouse tego crossa jest problemem, no on musi zginąć, żeby...
O jest. FV pikuje na szeroko, FV na szeroko.
EV, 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 szybkie 3.
VZ minus 1, VZ minus 1. No ja nie mam bicia.
Nie trafił.
Mouse KD.
Przez okienko masz, przez okienko masz!
Teraz mam, wcześniej nie miałem, byłem tutaj.
Dobra, skrosował już to.
Ja w mouse dałem, mouse shotny. Nie wiem, czy go skończę. Zbiorników nie mam.
Tepek.
No.
Aj, dał to.
No, Adaś skleił.
Ja się cofam, chłopaki, okej? W sensie nie wiem, czy chcemy grać tutaj tak w krosze.
Oj, przepraszam.
Co to jest?
No.
FV znowu będzie kombinował, FV będzie kombinował.
Co to jest WZ60S? Co to jest?
<laughs> FV
FV, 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 Józek Lufa,
Co to jest?
będzie przejeżdżał przez okienka.
FV. No. Nice.
No co za idiota.
<laughs> Ale szczurek wyłapany, łatwo.
Dobra, ja jadę w tego mouse'a.
Masz takie jaja?
Weź mausa, ktoś zabij.
A Mausiwo ktoś skończy? Chyba nikt, nie?
No.
Nie, ale my będziemy patrzeć lewo, ty możesz zabić mausa.
O, ja się odbijam od TPK. Mouse KD.
Za bardzo.
Rino minus 1.
Co to jest ten WZ,
Ej,
To mocne jest,
kurwa?
TPK mi da!
to mocne jest, to mocne jest, to ma dobry pancerz.
TPK KD.
Odbił się, bo go ruszałem. Widzisz, jestem goatem.
Tak, wiem.
Podziękuj.
Rino.
Maus mnie rucha, halo!
A, ja nie piknę, ja nie piknę, ja mam 100.
Pikuj, nie bój się, no.
Nie.
Ej, w TPK jedna?
Jarino, Jarino.
Dobra, to ja muszę TPK skończyć.
Adaś.
TPK minus.
Nice.
Dobra, Mausa, musicie mi zabić
Ja gram
Ta, ta, ta.
Mausa.
od prawej, bo nie mam hapsa.
Szybko Mausa, szybko Mausa, grajcie na Mausa.
Ja stoję bokiem, stoję bokiem, stary.
Zabij go, nie graj, stoi bokiem. Bokiejem.
Nie wiem, czy arty nie wyniosę. Czekaj. 3, 2, 1.
Przyjmij od tego Wikeja.
Nie weszło, szkoda.
Przyjmę, przyjmę.
Czy on cię nie zabije na liście chyba?
Nie wiem, jaką to ma alfę. Pierwszy raz widzę ten czołg.
No nie wiem, widzę właśnie.
No.
Co? Jak to dziwnie wygląda.
Czok ma dowalony pancerz. Tutaj górna płyta na APCR-y, wieża praktycznie niezniszczalna. No mega mocne, mega mocne. Opa. A nie, no fajnie było. Uuu, Józek, bestia mausowa.
Nie, M-ki są nudne. Trzy jagu...
To jest nudne?
M-ki. <laughs> Idziemy dropić z mostu? <laughs>
Ty, bo Gimson, ty chyba rano do roboty nowej idziesz.
Ej, ja chyba pojadę jednym na lodowiec, bo nic tam nie będzie, co?
Nie możesz zasnąć? A to chodź.
No nie, no wy możecie się zbombić z mostu, a ja zagram tak, żeby krosa nie zajęli.
A to może to z mostu możemy zrobić. Dobra. Split, split, split. Józek tego nie zrobi, bo się będzie martwił o DPG. Po co to robisz? A śmieszne, tak?
Trochę.
Just give me one night in Ibiza.
O.
Nie KD. Minus 2 bombeczka. Minus 3?
Beczka minus 4, chyba 4.
Wy będziecie się bombić z mostu, czy nie?
3 miał.
No pewnie.
Dobra, to ja gram agro.
Dobra, nie jedziemy.
No,
Oni wszyscy się odbijają.
Aha, te 30 mi daje takie gówno. Baton KD.
No to nie ja, Michał, byłem przecież.
No i elegancko.
Dzięki, Michał, za trzeci miesiąc suba.
Masz pancernika przed sobą, Jezu.
Dziękuję ślicznie. Całusek dla ciebie i serduszko dla ciebie. Doceniam, misiu, pysiu.
Kurwa, ale się odjebało.
T30 KD. O, ko.
Opa!
Ale tu jest jeszcze jok jakiś.
Joch KD.
Dajesz w co? W co dajesz? W co dajesz? W co dajesz?
Jocha zróbmy. Nie, się pancernika, kurde.
Joch KD.
Jakiego Jocha?
T30 mnie pikuje.
Ale kurwa nudy.
Aha, T30 KD.
Ty, co oni mają za drużynę? Bo chyba im nie pykło.
Hej, co oni robią?
<laughs> Ja nie wiem, co to jest. O co tutaj chodzi w tych grach komputerowych, człowieku?
Ale kurwa, ale mrowisko tam jest, nie?
Oni mają 3 kwadraty do grania, legitnie 3 kwadraty, rozumiesz to?
Jakiś goat na tej beczce.
A, dał ci wszystkie?
Nie, dał dwie.
Uff.
<laughs> Ty, oni już exitowe zajmują w drugiej minucie gry.
Trochę przykre.
O Jezu. No to jest przykre, że ludzie tak grają, no.
No ja mam...
Ale z drugiej strony minęły 2 minuty 50 sekund, a oni mają 4-5 czołgów, także.
Dobra, Michał moda daje, znaczy suba dajesz teraz. Right now.
Ale Rychu żyje.
A czemu miałbym nie żyć?
A nie wiem, myślałem, że coś się stało, jakiś incydent był.
No ja nie wiem. 10 1, to przecież to nie wiem.
<laughs>
Chase me, chase me.
To smutne to jest trochę, no.
Chłopy tam na exitówie.
Kunza panza!
Co przed tobą po lewej.
Beczka nas dropnie jak coś.
A nie chcę dropi.
On tam sobie może dropnąć. On nie dropnie, on się będzie wychylał.
Opa, teraz.
Dostał.
No w Manticore daję.
Ja dalej klipuję?
A ja dam w tę beczkę w sumie.
Mogę mu dać jeszcze.
Okej. Blokada, blokada, blokada była. Para, pa, pa, pa. Świetna runda, super się grało, <laughs> polecam wszystkim.
No nic. Nie, obrócił się, no. To jest przykre, to jest przykre, to jest kurwa przykre, chłopaki.
Co ty gadasz, zajebiście się gra. Jeszcze raz, dawaj, jeszcze raz.
Ja nie gadam, dzięki.
Laliśmy chłopaki.
<laughs> Nie wiem, jak ty to mówisz, to mam takie XD.
No co, no.
Przypomina mi się zawsze Józek, jak śpiewa albo wymawia drużynę NBA.
Denver Nuggets?
Tak, Denver. Ej, Józek, powiedz Denver Nuggets.
Denver Nuggets, lol.
<laughs> Ale się
No, a czemu ostatnio powiedziałeś Denver? <laughs>
Co to za Schweinsteiger?
Co ty nie próbuj, bo zaraz ci się wymsknie, nie rób tak!
Patrz, zobacz, patrz, jakie długie to ma turbo. Patrz, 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 patrz.
Schweinsteiger.
Patrzę.
To ma 12 sekund turbo. Rozumiesz to?
Walone. Ale on ma takie wolniejsze te turbo, to nie jest takie turbo jak na bezecie, że go brum, że rusza jak, nie wiem, tam Charger.
Bo on ma 350 tysięcy kilo masy, no.
Nie, Challenger. Charger też w sumie.
Put your ass up in the air.
Co on napisał, ty?
To.
No już został taki kopa.
<laughs>
Nie umiem literować, sorry.
Nie umiesz literować?
Nie.
Okej.
CVS.
Czemu my w ogóle my jedziemy do miasta? Czemu jesteśmy takimi nudzierzami? Po pierwsze, to Rysiek odbił w prawo już.
No nie wiem.
No, już odbijam.
Tyry, ty, tyry, ty.
Czemu my jesteśmy takimi nudzierzami, my tu jedziemy?
Schweinsteiger.
Einsteiger.
No to jest dla mnie Schweinsteiger.
Tiger.
Ja rozumiem. Co?
Tiger!
A, Tiger, kurde.
<laughs>
Sorry.
Ja pierdyla, człowieku. Ja mam troszeczkę głośniej muzykę i usłyszałem tylko Iger. I miałem takie, o Jezu.
Pozdrawiam.
Bigger, bigger, większy.
Nie mów tak.
Pozdrawiam moją kuzynkę.
Tiger. Nie, nie, nie. To ja, nie,
B, I.
Ej?
to nie, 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 nie. Tak nie mówimy.
I'm bigger.
A Iga Świątek dzisiaj wygrała, czy nie?
I'm bigger than you. Nie wiem. I'm bigger than you. I'm stronger, I'm smarter.
Dawaj tym małsiwem w niego, bomba. W szoku, on w szoku, on już nie wie, co jest 5.
Przegrała?
Dał mi tym mouse.
A ja.
Gunia przegrała. Okay.
You guys out of prime.
To?
<laughs> Jesteś kupirku. Do lewej, Rysiek. No, nie wiem, cokolwiek, do prawej, nie wiem, no to Józek bot.
Ale jak ja?
Dobra, to jest ten pecior.
Is na katok, przedłużę mu.
Gruby.
Is.
W ogóle to się nie ten, nie pierdzieli, nie?
Ej, FV!
Jedzie. No ale to odbijesz, pa, za 400 dał. No i super, jesteś bestią, Rychu.
Chłopie, on ci za ile strzeli? Za 30?
Ty, bo tam Mausa coś wyzerowało.
Ale no nie. No ja nie byłem skontowany, więc była afera.
<laughs> Kantuj, kantuj. Got it.
No. Adaś, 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 Adaś. Halt.
No ja widzę, no ale co z nim zrobię, no?
Czekaj, ja go skończę go! Proszę.
Proszę. Prosi, to się świnia.
Harios, bleć.
A ja chcę mu dać pesteczkę, czekaj.
Dobra, teraz trzeba wracać na bazę, chłopaki, bo nas skapują.
<laughs> No to wracamy.
Put your ass in
No, kurwa,
Bo mamy
the
kopci jeszcze.
VZ na plecach, widzisz to?
air.
O.
Put your ass up in the air.
Mausik ma fajny wsteczny, co?
Tam. No jedź.
<laughs> Co ty robisz?
A zablokuj go.
Jezu, co tu się dzieje w tych nocnych godzinach?
Blokuj ich, blokuj ich, łap ich.
Jest?
I want you break free.
Trzymaj ich wszystkich.
I want to break free.
O co tu chodzi, człowieku? A on chyba wie tą VZ-tą, co? Jedź, ziomek, jedź, odklej się ode mnie.
Nie, myślę, że jakby wiedział, to już dawno by go tu nie było.
Śmieszne są te giereczki w tych godzinach, takie dziwne. Lewo 140, ale ona chyba minus nie.
No jak mamy jej dać przez slobem?
Ja tylko mówię, że jest na lewo. Tylko czy ty strzelasz takie pestki, że nie widzisz, a strzelasz?
Widziałem przecież.
On ma bota.
A, okej.
Widziałem, no co ty.
Używasz nielegalnych modyfikacji?
I wallhacka.
Ta. Nielegalnych substancji.
Nie no, Ryszard, tak się nie robi.
Mam produkcję mefedronu, będziesz walił go do zgonu.
<laughs> Co?
No co, taka piosenka.
Ciekawe, ciekawe jak na to zareaguje prokuratura.
No i jutro, w sensie za 5 godzin CBŚ wpada. Dzień dobry, witamy gorąco. Było zgłoszenie.
Na produkcji czas szybko płynie.
Nowa chata, widzowie.
Testujemy dziś na... O, DBVKD. Heavik minus 1.
Do którego mam strzelić?
O.
Ja nie wiem.
Heavik minus 2.
Zrebalansowaliśmy OP czołg.
Na traku. Uuu, ale asista wpadła.
Heavik minus 3.
Uuu, ale asista. Uuu, 1300.
I trochę im współczuję. Znaczy, no nie do końca, ale
<laughs> Nie do końca. Nie, wydaje mi się, że to nie jest kwestia współczucia, no.
bekę mam z nich, może tak.
<laughs>
Byliśmy grając tyle czasu, jedną rundę, to jest XD.
Dwie.
Dwie?
Dwie.
Remis nie liczy się jako...
Dwie
Aj, karamba.
Znaczy liczy się do statystyk, ale
przegraliśmy.
No, ale to Józek, tak?
Dwie przegraliśmy, jeden remis.
głównie przez ciebie.
Tak, głównie przeze mnie, no.
To kto?
No tak.
No, ktoś musiał.
No Rogowski, no to jest jego wina.
No. Przecież na rzece Perłowej, gdyby ktoś nie spuszował przez most, to byśmy nie przegrali.
A to nie, to nie moja wina była, bo było Gucci, tylko Józek pojechał po Chieftaina i się rozlał.
Ale czekaj, ale czekaj, ale czekaj, ale czekaj, ale czekaj, ale czekaj, ale wróć. Ale kto się pierwszy?
<laughs>
Bo ratowałem
No.
No Rysiek w sumie, no.
cygana, grałem pod teammate'a.
No, grałeś pod teammate'a.
Ale ja byłem safę, ja tam sobie krosika dobrego zrobiłem.
Nie pta. Safę. Jak ty poszedłeś No ta, no.
No, a nie?
No ta, my bad, sorry.
Ej, 6-9, dałem za 6-9 XD. 6-9 HH.
Aha, beka, hehe.
6-9 to co? Sportowy dress code! No to dam. Siemaneczko!
Siemaneczko widzowie, witajcie w mojej kuchni.
Dobra, Makłowicz Wota.
Ja jestem głodny, strasznie, strasznie jestem głodny.
No, to nic, coś zjedz.
Ale gramy jeszcze, czy nie?
No.
Ale grasz?
Jeszcze jedną sobie tak mi się gra.
To poczekajcie, to zagrajcie widza, ja zaraz idę po jedzenie, tylko coś sobie przyniosę,
Plutonik.
No to poczekamy za tobą.
kanapkę czy coś.
Ja sobie lokowanie zrobię, cygan losowania.
Dobra, to ja już idę teraz. Zaraz przyjdę.
Pojechałem dzisiaj do Ikei i taki dywanik sobie kupiłem. Jest idealnie pod biureczko. On trochę niweluje echo, które było wcześniej i do tego krzesło mi się w końcu nie wierci, bo za każdym razem jak się opierałem nogami, to mi krzesło odjeżdżało. Takie panele dobre są. Siema Chris, witam, witam. Ale no, generalnie jest zarąbiście.
Rysio?
Co tam?
Weź zobacz, Rysiu, ile wygraliśmy, ile przegraliśmy.
No, przegraliśmy dwie gry na pewno.
Ale na ile?
A to nie wiem, bo zresetowałem sesję.
Na 20. Ja mam, tylko zaraz, bo jestem w bitwie.
Józek, weź zobacz. To napisz mi na FB, dobra, brby.
A nie wiem, Big Johnny. A, wracając, wszedłem do Ikei i normalnie ten dywan kosztował 430 czy 40 zł, mam spota, coś jest na środku.
Przyniosłem sobie jeszcze skyra. To bardzo Ja.
I finalnie kupiłem ten dywan za 100 zł, bo były ostatnie sztuki i Ikea dała promocję, więc kupiłem sobie dywan, który jest warty 400 coś za stówę i jestem mega zadowolony.
No uzupełniałem białeczko, bo dzisiaj prawie... Znaczy dzisiaj na obiad jadłem ryż z mięsem, na kolację jadłem ryż z mięsem. Teraz dobijam.
A to mam nanolify, tylko muszę je przyczepić. A na razie mi się nie chciało w sumie. Tak samo jeszcze listew nie mam przyczepionych, bo też mi się nie chciało tego robić. Czekaj. Ten light jest tutaj.
Na co?
W tym krzaku.
No to co?
Tu, sorry. Blindujemy go?
Tym najbardziej wysuniętym, nie?
A, w tym. No już mu dałem jedną.
Gdzie? W którym?
Drugą, no w tym.
Tym u góry?
Trzecią mu dałem, jaka jestem.
Tym u góry?
Nie, no tutaj, no zaznaczyłem ci, patrz, tu, tutaj, tu.
A tutaj.
Tylko, no przewrócił drzewko, no już uciekł.
Nie wiem, ty strzelasz.
No.
No bo co ty, gdzie ty strzelasz?
No ale, no pokazywałem ci.
No bo był źle zaznaczony, jakiś debil zaznaczył, no.
Dobra, wracamy, chodź.
Chory.
No to klipuj. Jest seta, patrz.
No, musi cofnąć.
Na 300 się spotnęła. <laughs>
Widzę, no.
No my też musimy. Dobra, Józek, ja cofam.
Zaraz słyszę, zaraz.
Ej, streama wywaliło. A co ty masz z tym OBS-em? Bo to tylko tobie tak wywala.
Nie wiem, teraz nie wiem, co się stało.
Serio.
Dobra, już jesteśmy, już jesteśmy. No nie wiem, co się stało. Światło zgasło.
Even if I say...
Nasz light ma zamiar... A mamy lighta? A, my nie mamy. Tak zastanawiałem, czy Hori będzie miała spota, czy nie, ale już sobie odpowiedziałem na to pytanie. Przez tego streama się trochę zgubiłem na mapie, tak szczerze.
No, kapka.
Dobra, tym AMX-em to sobie kliknij, nie? GB.
I believe.
Again. No bo nie odebrałem, widziałem, że dzwonisz, no ale... Wiem czemu. Już.
Chory mi to jest cały czas. I believe I rather fall asleep than fall in love.
Przyklej się do ściany tym chłopem, to ci może pomogę.
And I believe it's only in my head, in my mind.
O, za 1100 wysadziłem chłopa w plecy. Było dziwne trochę.
Ja jadę do ciebie w sumie. Bat
Kawa z mlekiem jest.
jest na środku.
Bat to jest tutaj.
Nie, to drugi.
To ciekawe, no wiem. Dziwne, co on tu robi? Zgubił się baczycikiem, czy co?
Jaka D?
Kolego. Ja mam 3.
Ja też miałem, ale
Hala, czy ktoś tutaj jest? Czy ktoś tutaj został na streamie z nami?
ja jestem lekko zamknięty za budynkiem chyba, wiesz?
Mhm.
Nie, dobra, mogę krosować. And I believe. Poradzisz sobie z nim?
Nie, nie polosuję mi, została mi jedna.
Dobra.
Muszę uciekać po prostu.
Ja do ciebie dojeżdżam. Spota mam. Seta jest na środku znowu.
No bo na naszej mordzie. Jaka opcja może być?
Albo na mordzie, no. Ile jest ma HP?
Full. Ale zabijemy go.
No, ta.
Dobra, ja mam już pestki.
Ja też. Ja jadę po prostu. Dam ci kopa, co?
No bo ty masz mniej.
No.
Myślisz, że on podjeżdżał?
Kończył desa chyba. Nie, nie poleciało mi. Mam 3.
Pod chory to tak głupio trochę jechać.
No. A to nic na tym kamieniu cały czas gra?
Na hulu może stać, nie pikuj tego.
No to jak jest na hulu, to nie pikujmy. Dobra, to ja KD jestem. O, to seta. Dobra, nice.
Czemu Olo strzeliłeś do Mateusza? Co Mateusz zrobił?
Ej, ja podjadę w ten sposób. Celuj Hori, dobra?
Niechcący. Czy co?
Słyszysz? Celuj Hori.
Co?
Celuj Hori.
Zaraz.
Będę spotować. Spota mam już.
Nie, i uciekł stąd. O, Arta. Będę miał dwie. No, dobra, trzy. Jednak dwie.
O, lodowa mi. Lodowa kada.
Dobra, ja to strajduję. I dam ci lodówę.
No, możesz dać jedną. Tego skończę. Chyba że go zabijesz.
Ja go skończę. Nie, nie polosowało.
Dobra, kończę, kończę, kończę. Ja KD. Już jadę.
Lis jedzie.
Jadę, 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 mam 20.
Tylko on chyba na mnie zagra, wiesz?
To jest przypadek? No to ja w niego wjadę już.
A. Ale idiota.
Ja go taranuję.
No, dawaj. Ja mam 5.
Ja na tym jakim lepiej wyszedłem, on nie ma perka. Ja, no dobra.
Jaka da. Myślałem, że ty masz szybciej. Tak?
Kończę raczej chory, nie odbiłem się.
Olof też ma Liar's Bar? Ej, to zarobiliście, to można pograć.
Ja też mam lol.
No to mamy czwórkę. To możemy w sumie przed końcem streama Józka pójść. I sobie pograć chwilę.
Nie, ja nie chcę, nie, ja mogę pograć, ale off stream, bo Liars Bara. A ja sobie jeszcze pójdę coś tego.
No spoko. Gdzie jest?
Może coś zrobię sobie, jakiś makaron, jeszcze jestem głodny w chuj, a te dwie kanapki to mnie...
To był tą tesetką.